Się bije, na którym się biło? To jest to. Cześć Kasia. Do nogi. A, a, a kurwa, wygrał ze mną. Ty, co z tą żyłką się... Orson Dawid, dziękuję ci za followka, witam cię serdecznie, dzień dobry i dzień dobry. Kurde, gruby jopek w życiu, gruby jopek w grze i nie może przechodzić między drzewami. <laughs> O kurwa. Prowadzi. No no Wesu tutaj tym leszczem to pozamiatał. Oskar też ma duży. O, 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 o. Patrzcie jak szedł, nie? Jopek to taki hot dog rigiel, ale od dołu. Nie rozumiem. <laughs> Portuj. Pięć piłkę. Ja czy żonglować będzie umiał. <laughs> Ale nie, nie, może być też bez rewelacji, nie? Ja tam chodziłem, to mnie, to nie miałem... Widzieliście tą żyłkę? Ona się teleportowała normalnie. No. No twój błąd, twój błąd, Karpik. Teraz, teraz... Jak jedną... Co jest, kurwa, jakie agresywne ryby. Widzieliście to? Do gardła mi chciała skoczyć, ty. To pali agresywna. Najważniejsze, Karpik, żeby... Śledzie, śledzie. Jem śledzie, bo mi z mordy jedzie. Co? <laughs> Ej, czaty, patrzcie to. Co to jest? O co tu chodzi? Ej.
Nakrętym.
Uga buga, uga buga, uga buga, dajcie mi kolorka.
Na, na tamburynie zagraj. Nie grałeś.
To łopatą machać, ty się nie znasz na szamańskich czarach. Lepsze w nocy na tą. Tego popera. Co się stało teraz? Po Twitch. Znowu trawianka. O, o, o dwunastej rano. Ej, kurwa, patrzcie to, wypiął się. Co za chujek jeden. Pod nogami się mi wypiął, ale miał gdzieś może z cztery kilo. Kurwa, weź tak coś sklipuj normalnie, nie? Masakra, nie? To jest, kurwa. Weź shota zrób, yy, korba, jak możesz. O, teraz się pojawiła. <laughs> Miał wyłączyć wodę, wyłączył pletkę. <laughs> Kto napisał pierwszy troll? Vesurio, time out. <laughs> Ja pierdolę. No nie wierzę. <laughs> Kurwa, ta gra mi nienawidzi, nie? <laughs> Ciekawe, czy trofka mi się uda, ale mi się wydaje, że to będzie ten, że to będzie kolejny mój troll, nie? No. O kurwa! O masakra! O! Jak nie mogłem golca złapać trofki, to rarka wyszła. Uhu. Portuj. Pięć piłkę. Ja czy żonglować będzie umiał. <laughs>